Magic of Y.
Dzień dobry, jestem tutaj z Isamu. Nie trzeba przedstawiać, ale no, człowiek legenda.
Pokłonię się nisko aż po same kule. Dzień dobry.
<laughs> Słuchaj, pokażę ci coś zabawnego. Spróbuję. Jak ja bym coś robił, to by było, to by było słabe, nie? Ale jak ty byś coś zrobił, to by było dobre, prawda? Wyciągnij palec. Uwaga, przekażę ci moc. Bum, masz moc.
No mam.
Poczułeś? Dobra, to najpierw <laughs> sprawdzimy.
Buty poszło.
Sprawdzimy najpierw, yy, zobaczymy, zrobimy coś takiego. Jakbyś mógł weź sobie jedną kartę, masz opuścić palec na chwilę.
Dobra.
Zapamiętaj. Pokaż wszystkim, żeby nie było widać tego.
To ja tu pokażę wtedy.
Możesz nawet, jakbyś mógł, dać mi autograf na pamiątkę.
Na, na niej?
Tak, tak. Z tej strony śmiało.
Dobra, to nie patrz, tylko uważaj.
Nie patrzę, nie patrzę.
Taki jeszcze tajny ci dałem, wiesz?
Tajny? A, że nie, że nie mogłem podrobić, bo wiem, jak się nazywasz.
No. Że tak, tak.
Bardzo dobrze, bo to uczciwy.
No, tak najtajniejszy masz.
Zobacz, teraz jeżeli włożymy ją do środka, teraz jeżeli magicy wkładają do środka karty, no nie?
No.
To czasami mówią, że wkładają do środka, wkładają na przykład na spód. Ale ja nie chcę, żeby to było jakieś oszukane, zobacz, że ona jest faktycznie w środku.
Bo mogą tak robić. No jest, no.
Twoja. Nie podmieniłem nic.
No, no.
Zobacz. Jakbyś mógł wyciągnąć ten palec.
To był ten, tu mi dałeś moc, nie?
Tak, tak, dokładnie. Połóż tu.
Bo tu nie czuję nic. A tu moc.
No właśnie.
I ta...
<laughs> Połóż, przyciśnij talię.
No.
Okej. I teraz na trzy, cztery podnieś rękę do góry. trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Widzisz, że talia się rozsuwa. Ale poczekaj, zrobimy jeszcze, masz trochę jeszcze tutaj mocy.
Trochę mam, mam, czuję.
Tutaj, w tym miejscu uderz. Raz, dwa, trzy. Widziałeś, że wypadła jedna karta? Aż na ziemię.
Czy patrz to!
I wypadła akurat
Coś to widział? Widzieliście to?
twoja, pokaż do kamery, czy jest podpisana. Moja jest podpisana, to musi być twoja.
A specjalnie z minką zrobiłem. Ktoś to widział?
No dobra, ale jeżeli masz jeszcze trochę mocy,
Czekaj.
o, ostatnie trochę mocy, tak jak ja, to powinieneś być w stanie odblokować mój telefon.
Mam. Załadowany.
Widzisz, że jest zablokowany?
No.
Gdzie palec? Teraz włączyliśmy Siri. <laughs> Jeszcze raz.
Czyli dobrze mi idzie. To czekaj, może obniżę poziom mocy, czekaj.
Jest.
No można. Gdzie mogę...
Odblokowałeś. Ale to jest, ale wiesz, to jest, to jest mało imponujące, bo to jest mój telefon, no i wiesz, trochę się boję.
Masz ten? S M S-y? No.
Ale ty masz PIN do swojego telefonu, nie mów jaki to jest, okej? Po prostu się na nim skoncentruj, ja nie mogę wiedzieć.
No mam. Aha.
Nie prosiłem cię, żebyś go zapisał wcześniej czy coś takiego, nie?
Mhm. No nie, nie, nie gadaliśmy o tym.
Niemożliwe, żebym wiedział, nie? Mogę powiedzieć na głos, zmienisz najwyżej to.
Nie, no to se wklep.
Dobrze, a dobra, to, pokaż, to weź tam, żeby ten.
Że ten... O.
No, no. Mogę tak?
No.
Już na mnie? Mogę?
No.
Zadać ci myśl.
Ty nie mam jej.
dziewięćdziesiąt siedem trzydzieści trzy.
Proszę bardzo. dziewięćdziesiąt siedem trzydzieści trzy, tak?
No.
Nie masz tego samego do karty bankomatowej, jakby co, masz inny.
Nie, mam inny.
To dobrze. Oni już wiedzą, to sobie zmienisz.
Jak? Nie, z tym palcem to jeszcze mówię, no ta magia i gra, ale to? Gandalf? To ty?
Dzięki, stary. Słuchajcie, wbijajcie na kanał Isamu. E, zobaczymy, czy się otrząśnie.
<laughs> Jestem pod wrażeniem, nie? Dźwigło mi normalnie. Śmigło. Ktoś to widział? Milion łapek pod tym filmem chcę zobaczyć.
Subskrybujcie tutaj, dam anotację i tam mogą kliknąć na twoją twarz.
I teraz powiem ważną sentencję.
Dobrze.
Yy, kłaniamy się nisko aż po same kule, a ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę. Cześć.
Dobrze się kłoniłem? Dzięki, stary.
Ba, naj, najlepiej. Co ty zrobiłeś, ty? Ale z tym, z tym spinem to mnie zastrzelił normalnie, ty.
To spinem to ja kurwa nie wierzę, kurwa.
Bo to to dowiedziałem, że on taką karcianą sztuczkę jakoś mi zrobi i wiesz.
Normalnie jak Dynamo, kurwa, tej.
I, ta, i tak byłem zdziwiony, że nadusił mi ona wyleciała, nie? Ale to?
Mi to rozjebało system, nie?
No mi normalnie stare jaja wypadły z moszny, nie? Nie wiem, że co się stało. Jak ty to zrobiłeś, to ja nie wiem, nie?
Gnój, kurwa.
Mówiłem, że to magik jest.
Gotowy na tego wydarzenia.
Dziękuję, Gandalfie. Od dzisiaj jesteś dla mnie Gandalf szary. No ja nie wierzę.
Masakra, nie?
Kiedy to będzie, to matce pokażę, ona nie uwierzy. Wrzucam wszędzie, no to mnie normalnie... No jajka mi wypadły, muszę pozbierać normalnie.